Siemka, ja jestem Geek, a to jest Les Mills BODYCOMBAT. Hmm, być może już kojarzycie tytuł. Był recenzowany przez Projekt V R, również na kanale V R Polska umieścił swój filmik. A ja dzisiaj Wam pokażę tak na szybciorka, jak wygląda trening w tej grze. Na koniec, <clears throat> na koniec albo gdzieś w trakcie powiem Wam, jak zdobyć kluczyk do gry i gdzie się ewentualnie udać, żeby mieć możliwość na zdobycie. Więc wydaje mi się, że warto może, jak nie poprzewijać, to obejrzeć. Mam nadzieję, że krótki odcineczek filmik. Les Mills jest byłym olimpijczykiem, który właśnie stworzył swój system BODYCOMBAT, czyli system, który ma usprawnić nasze ciało. System jest stosowany w wielu klubach fitness, z tego względu, że jest bardzo dynamiczny, dobry trening cardio. Możemy sobie tutaj wybrać, jaki trening nas interesuje, od najmniej zaawansowanych, po oczywiście te najbardziej, które już wyciągną z nas siódme poty. Ja tutaj obiecałem komuś, że troszeczkę przy tym się spocę. No zobaczymy, może się uda. Ja oczywiście postaram się wybrać jakiś króci, króciutki te, trening, ponieważ nie mam za dużo czasu, a cóż, no, to jest typowe chyba stwierdzenie osób po nowym roku. No niestety nie mam czasu na, na treningi na siłowni, więc muszę zrezygnować z tego karnetu i z mojego postanowienia. Wydaje mi się, że te kilkadziesiąt dolców zainwestowane w tą grę być może jest lepszym <laughs> rozwiązaniem, gdzie możesz w zaciszu domowym sobie potrenować. Zanim przejdziemy do treningu, ja chwilę coś powiem, opowiem o tej grze, o grze, czy też o, o tej apce fitnessowej po prostu, bo to no, ciężko można nazwać to grą, po prostu gaminizacja różnych stre-, stref naszego życia. Jak widzicie, tutaj mamy nasze statystyki, ile workoutów już, e, treningów już, e, już miałem za sobą, ile mi to czasu zajęło, ile kalorii spaliłem. Mamy tutaj taki fajny zegareczek, w tej chwili on mi pokazuje wersję gry oraz czas. Bardzo fajna sprawa, że, <laughs> że, że jednak kontrolujemy ten czas w tej apce. Tutaj w trakcie treningu jeszcze pokazuje nam, ile w danym treningu kalorii spaliliśmy. Co wyróżnia grę? Coś, co być może wielu osobom może przeszkadzać. Natomiast jest to ciągłe zachęcenie trenerów e, właśnie do treningu. Co najlepsze, bardzo mi się to podoba, te, e, te postacie e, są bardzo szcz-, szczegółowe, wydaje, wydawać by się mogło. E, i, i naprawdę zachęca to do treningu. Myślałem, że na początku będzie mi to bardzo przeszkadzać, jednak cóż, no jednak chyba czasami lepiej sprawdzić już e, na własnej skórze, jak to wygląda.
Stylistycznie jest bardzo przyjemna. Wszystkie treningi odbywają się w różnych miejscach. Oczywiście zawsze to jest ta hala tutaj body comfortowa, ale gdzieś tam te tło w tle się zmienia. Jeżeli dany trening przeszli nasi yy, przyjaciele, to również będą, będziemy mieć ich yy, w takim kwadraciku, leaderboardzie i to jest fajny element, żeby się sami ze sobą troszeczkę pobawić, tak. Szkoda, że w czasie rzeczywistym tego nie ma, no ale do zrealizowania byłoby to może to stosunkowo trudno, ze względu na to, że trenujemy w różnych porach. W tym czasie też y, apka po prostu dorzuca inne osoby, które ten tren, trening wykonywały na podobnym poziomie. Brakuje mi tutaj trochę chyba bardziej zaawansowanych y, statystyk. Tutaj mam obecny tydzień, tu kolejny by był, znaczy wcześniejszy. Dobra, może zacznijmy ten trening. Ja nie wiem, co by tu wziąć. Może te quick hits. A może ten tutaj, on jest bardziej intensywny. Może przy okazji się spocę. Tutaj też uwaga ode mnie. Przed każdym takim treningiem zalecam troszeczkę się porozciągać, jak na konkret, żebyśmy poczuli, że jesteśmy rozgrzani, ponieważ jeżeli tego nie zrobicie, to przez najbliższe kilka dni możecie bardzo cierpieć. Troszeczkę yy, chyba przesadziłem z ustawieniami nagrywania, ponieważ troszeczkę mi szarpie obraz, no ale zobaczymy jak to. Zacznijmy. Quick hits.
Here's a little tip, and it's around calories. Just take note of how many calories you've burnt, and next time you do this workout, can you beat it?
Kim mnie połączy? Jest i Ross.
I know you can.
Siemanko. Bardzo ładny garnitur do treningu.
Ooh, good choice. But I wonder where we're gonna be doing this workout today.
Nie uderzę w kamerę, nie. pięć trzydzieści, w sam raz na poranny trening.
All right, front stance. We're gonna start with some knees. So put your fists in front of you.
<clears throat>
Here we go. We're gonna start with a single left knee.
A, no prosto muszę stanąć.
Put your hands past the knee and now the right knee.
O.
Hey, that's right. Stand on one leg. So as you pull your hands down past your knee, can you feel it in your core? Try send that message to the core. Come on, core. Get into the party. We're gonna speed this up. Ready? A little faster. Go. Feels like you're walking knees.
O.
But drive that knee up and out and forward. I'm gonna give you four more. All right, drop it. Left foot forward, combat stance. Boxing guard, four jabs. Left side, go. Rhythm change. Jab, jab, cross, twice.
Four single jabs. Four, three. Hit the rhythm, jab, jab, cross. Bang, bang. Bang, bang. So speed and flow, and then power.
Mikrofon mi lata.
Shh, on that cross. One more time. Heads up, new combo coming. You're gonna put all your weight on your back foot. Front knee. Two, did you get it? Big cross off the back arm. Boom. It's a slow knee combo setup.
No dziwne, że mi nie zaliczyło. Jak widzicie, z tą nogą to jest opcjonalne,
Trick to this one is to balance on that supporting leg. Pull your hands past the outside.
ale jak chcemy mieć trening, to ruszamy.
Yep, you guessed it. We're here to speed things up. Three knees, one cross. When the beat drop, go! Cross. Sit in it, come on. Now you know what's coming. You got four more reps. Let's get those hands in. Pull fast. Pull, pull. Great total body conditioning here. One more. Last one. Time. Front stance.
No, muszę się cofnąć.
Reset, boxing guard. Now you're gonna slow jab left and slow jab right.
Trzeba bardzo uważać na to.
Let's go. Here it comes. Two more. How about a little faster? Easy. Go.
Jak widzieliście,
What happens if I speed it up?
bardzo trudno synchronizować te łapanie, ale być może właśnie
Like full tempo. Go, get it.
Right leg change it up.
kwestia treningu.
Put your right leg forward quickly. It's four right jabs. <laughs> Go. Four, three, two. Now that rhythm, you go jab, jab, cross, jab, jab, cross. Snap the jab. So you're punching in line with your shoulder. Good alignment means great results. Means muscles are firing, and then you feel even more authentic, don't you, <laughs> right now? Woo! Put the weight on the back knee. Come on, front knee lifts up. Two reps slow, one rep slow, land forward, and then cross with your back arm. Right, right, land down, left cross. So this is the feeling phase. Feel it in the body. And then just get your timing right on the target. Striking the target, 'cause you're about to pick up the pace, pick up the tempo. Let's go. Power knee, power knee, power knee, land and punch. Power knee, power knee. So keep bringing your hands down past the line of your thigh, 'cause that's gonna stimulate obliques. It's gonna raise the heart rate, and you're gonna be working even more muscles of our body. This is your last one.
Ooh, big cross. Hit it. Did you smack it? Awesome. Now come into that wide front stance. Put your boxing guard up. Left power punch.
Kurde, mikrofon mi odpadł.
Jab. Boom. Right side. Boom. Left side. Now we are gonna be moving to a medium pace. Target's moving faster. Whoa, whoa. Targets are gonna be moving lightning fast. Here they come. Here they come. Quicker. Boom, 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 boom. Four quick ones. Four quick ones. Four quick ones. Go. Now hook left and right. Boom. Go. Four, three, two, one. Turn your hips, turn your knees, turn your heels on the hook. These are short-range circular strikes. See, the targets are coming at you, but then the targets change. See how they've changed angle? You just gotta break them. Come on. Big power shots. I'm gonna hand you over to Rach.
All right, left knee. Slow. Whoa, slowing it down, but not lowering the intensity. Right side. As soon as we use our legs, the heart has to work a whole lot harder to get them off the floor. Left side, four more. Let's go. Get that squeeze on. Really contract the muscles of the upper body. Right side, last four. We have the jab and the hook combo. Left, right. Eight reps. Jab, left, right, go. Hook, left, right. Seven reps. Beat's getting hot and heavy. Like your punches. You're halfway. Well done. Keep going. Let's see if we can hit those targets a little heavier with the hook. I love a good knockout hook. Oi! Two more. Last one and we're done. Last one, best one. One big hook. Boom.
Uff. Uff.
Hey, are my eyes deceiving me or did you just get a perfect score?
Trochę szarpało.
Boomski, congrats.
No mogło być lepiej. Jest co poprawiać. No performance. No jest okej. Okay. Uff. pięćdziesiąt siedem kalorii. Obejrzyjmy, jak to sobie wygląda. Ładnie. Mimo że tam są prawdopodobnie nie elementy trzy D, tylko nałożone bitmapy przestrzeni z efektem paralaksy. Okej. To był Les Mills Body Combat. Pozdrawiam Roza. Też niezły wynik, jak na te buteleczki, które tam są.
Ale to może, nie wiem, Homo bimbrownicus. W sumie można powiedzieć, że wtedy słabo. Dobra, lekkie zadyszki dostałem. Może pójdę na śniadanie. O tej późnej już godzinie. Dobra, ale o czym miałem wspomnieć? Miałem wspomnieć o tym, gdzie dorwać e, kluczyk do gry. Kluczyk możecie dorwać oczywiście, już wam mówię, na Discordzie VRkadia Polska. Giveaway trwa dzisiaj bodajże do godziny osiemnastej, więc musicie się bardzo śpieszyć. Ja mam nadzieję, że jeszcze zdążę szybciutko to e, filmik wam wrzucić. Jednak, to jednak nie wszystko. Proponuję, zachęcam wpadać na kanał Projekt V R, obserwować, subskrybować wszystkie jego filmiki, bo być może już niedługo też będzie tam możliwość zdobycia kluczyka do tej jakże, jakże fajnej gry, znaczy gry, apki fitnessowej. Po tym, co się stało z Fit X R, czyli dawnym Box V R, to niestety model subskrypcyjny, to już naprawdę lepiej pójść do salonu fitness i, i popocić się z kimś innym, powycierać poty na ławkach i tak dalej. Tyle ode mnie, polecam. Jest to prawdopodobnie teraz jedna, e, będzie jedna z najczęściej otwieranych przeze mnie apek. W tym celu również kiedyś zakupiłem Power Beatsa. Tam troszeczkę to leży, tutaj widać naprawdę e, solidne wykonanie, również pod względem, jeżeli chodzi o sam trening. Dobra, trzymajcie się. Oczywiście ja jestem Geek, zachęcam do polajkowania materiału, wrzucenia subskrypcji oraz dzwoneczka, żeby być może nic Was więcej nie ominęło, jeżeli interesują Was tematy V R-owe. Trzymajcie się, hejo!